Dzień dobry, witam Państwa. Dziś będzie troszkę na temat cukrzycy, a właściwie publicznie postawię pytanie, dlaczego tak trudno jest leczyć cukrzycę, a dokładniej, dlaczego tak trudno jest mówić nam o tym, jakie są skuteczne sposoby leczenia cukrzycy. Zapraszam. Cenzurowaliśmy treści, które z perspektywy czasu okazały się prawdziwe. Tak, o tym, co robił Facebook w czasie pandemii COVID, mówi jego właściciel. Niestety okazuje się, że dziś w dalszym ciągu cenzuruje treści, które nie z perspektywy czasu okażą się prawdziwe, a już są prawdziwe. I to jest niestety bardzo poważny kłopot. Jakiś czas temu na naszym profilu na Facebooku przedstawiliśmy krótki film na temat leczenia cukrzycy drugiego typu. Jak sobie Państwo go odtworzycie, zobaczycie profesora Frydrychowskiego, który w ciągu 60 sekund mówi bardzo krótko na temat głównych kierunków, jakie należy obrać, aby wyjść z cukrzycy.
Proszę Państwa, cukrzycę drugiego typu można wyleczyć, że pacjent będzie zupełnie bez leków w ciągu pół roku, tylko i wyłącznie stosując dietę i ruch. No, jeszcze jest jedna rzecz, którą też warto zastosować. Warto nawet na co dzień spróbować to robić, to jest tak zwany post przerywany. Czyli post polega na tym, że wyznaczamy sobie okno 7-godzinne na jedzenie w ciągu doby, 17 godzin organizm ma czas na odpoczynek, na regenerację.
Natomiast co się okazuje, że na dole napisany jest fragmencik komunikat, brakujący kontekst. Niezależni weryfikatorzy informacji uważają, że te informacje mogą wprowadzać w błąd. Otóż tak naprawdę to właśnie ten komunikat może wprowadzać w błąd, bo wszystko to, co mówi profesor Frydrychowski, jest potwierdzone naukowo, wypraktykowane, wypróbowane. Setki, a nawet tysiące pacjentów, którzy są zdrowi, którzy porzucili leki, którzy już nie pamiętają o cukrzycy drugiego typu, jest po jednej stronie. Po drugiej stronie mamy niezależnych weryfikatorów zrzeszonych wokół stowarzyszenia Demagog.org, którzy próbują udowodnić, że jest to nieskuteczne, że jest to niebezpieczne. Szkoda tylko, że nie chcą tego powiedzieć tym właśnie setkom i tysiącom pacjentów, którzy już są zdrowi. Nie chcą powiedzieć, są anonimowi. Niezależni weryfikatorzy są anonimowi, a szkoda, bo gdyby byli odważniejsi i występowali z imieniem, nazwiskiem, tak jak to my robimy, to pewnie ci pacjenci mogliby się do nich udać i porozmawiać, zapytać, czy może mają lepsze sposoby na cukrzycę, czy może są w stanie ich wyleczyć tak samo, jak zrobił to profesor Frydrychowski.
My wspólnie z profesorem Frydrychowskim występujemy, tak jak mówię, z imieniem, nazwiskiem, z twarzą. Publikujemy, wydajemy książki i bierzemy odpowiedzialność za to, co mówimy i za te informacje, które przekazujemy. Czy niezależni weryfikatorzy też biorą odpowiedzialność za to, co robią? A jeżeli tak, to przed kim biorą odpowiedzialność? Bo na pewno nie przed pacjentami, na pewno nie przed chorymi, którzy szukają pomocy i którzy tę pomoc odnajdują. Ale być może odpowiadają przed innymi podmiotami. Szacuje się, że w Polsce ponad 3 miliony osób jest chorych na cukrzycę, z czego około miliona może być niezdiagnozowanych. A zatem 2 miliony ludzi choruje na cukrzycę. Średnio leki na cukrzycę kosztują od 100 do 300 zł. 60% pacjentów kupuje leki w przedziale od 100 właśnie do 250-300 zł, 20% nawet powyżej 300 zł. Jeżeli policzymy, że mamy 2 miliony ludzi zdiagnozowanych i chorych na cukrzycę, którym się podaje leki, za które miesięcznie płacą około, przyjmijmy, 100 zł, to łatwo policzyć, jaki jest to przychód dla producentów tych leków. Roczny przychód to jest ponad 2 miliardy 400 milionów złotych. Z tego oszacujmy, że połowa to jest dochód na czysto, dochód netto. Mamy ponad miliard 200 milionów złotych. Całkiem spora suma. Być może właśnie dlatego tak trudno jest nam przekazać tę wiedzę, którą mamy, bo ta wiedza koncentruje się tylko wokół właściwej diety, postu przerywanego, ruchu i to wszystko. Właściwie nic nie kosztuje. Jeżeli napiszemy książkę, to będzie kosztowała tyle, ile będzie wynosiła cena książki. Co w porównaniu z lekami na cukrzycę ma się właściwie nijak, tego w ogóle nie widać. No na pewno nie przyniesie to zysków rzędu około 1,5 miliarda złotych. Jeżeli sobie uzmysłowimy, że te zyski są takie gigantyczne, no to pewnie i łatwiej jest odpowiedzieć na wątpliwości dotyczące Facebooka, pana właściciela tego portalu, niezależnych weryfikatorów i całego szeregu interesariuszy, którzy robią bardzo dużo Żeby informacje o tym, jak łatwo i jak skutecznie można wyjść z cukrzycy drugiego typu, nie trafiły do chorych. Naszemu filmikowi portal Demagog.org poświęcił cały wpis. Wpis, który miejscami jest manipulacją, miejscami jest nieprawdą, miejscami próbuje stworzyć wrażenie, jakoby profesor właściwie nie znał się na tym, co mówi. Wrażenie, jakoby gremia naukowe odcinały się od poglądów i od tego, co głosi profesor. Oczywiście to wszystko nieprawda. Mi szkoda czasu na to, żeby weryfikować te treści po kolei, bo gdybyśmy tak chcieli to zrobić dokładnie, to wykazalibyśmy wprost, jak często w tym tekście pojawiają się elementy manipulacyjne, jak często wprowadzające w błąd, jak tak naprawdę próbuje się stworzyć wrażenie, jakoby ta droga proponowana przez profesora Frydrychowskiego i nasze publikacje była niewłaściwa, a właściwą drogą było leczenie lekami cukrzycy drugiego typu. Podaje się tutaj ciekawostkę. Mówi się, że profesor nie jest specjalistą diabetologiem, ani nie jest specjalistą dietetykiem. Problem polega na tym, że specjalizacja pod nazwą diabetologia jest wąską specjalizacją medyczną. Właściwie jest to kurs medyczny. Czym on w istocie jest? Jest to kurs przepisywania leków na cukrzycę. I faktycznie kimś takim profesor nie jest, ale jest naukowcem. Jest naukowcem, który uzyskał tytuł profesora zwyczajnego. Więc któż inny, jak naukowiec, profesor zwyczajny ma prawo do tego, żeby wyznaczać nowe kierunki w nauce, aby sprawdzać nowe kierunki w nauce i aby głosić, że te lub inne są właściwe, a te jeszcze trzecie są niewłaściwe. Właśnie profesor ma do tego pełne uprawnienia. Natomiast tutaj niezależni weryfikatorzy sugerują, że jeżeli czegoś nie ma w internecie, jeżeli to nie jest opisane w internecie, to to właściwie nie istnieje i profesor nie ma prawa mówić o tym, czego nie ma w internecie. Szkoda tylko, że ci niezależni weryfikatorzy, chociaż próbują troszkę tak stworzyć wrażenie, jakoby funkcjonowali w nauce, to <laughs> wydaje się i wszystko wskazuje na to, że w nauce nie funkcjonują, nie mają pojęcia o tym, jak wyglądają opracowania naukowe, ponieważ opracowania naukowe i wiedza naukowa to absolutnie nie jest tylko internet. To są publikacje, które są tylko w bibliotekach specjalistycznych. To są publikacje, które są w skryptach. To są rozmowy z naukowcami. To są w końcu rozmowy z pacjentami.
Czy weryfikatorzy rozmawiali z pacjentami? Czy rozmawiali z osobami, których profesor wyleczył? A są to setki czy tysiące ludzi. Czy weryfikatorzy rozmawiali z samym profesorem? O co mu chodzi? Jaką proponuje metodę? Nie, nie rozmawiali. Czy rozmawiali z władzami Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, który rzekomo odcina się od tego, co mówi profesor? A to jest nieprawda, bo uniwersytet nie odcina się od tego, co mówi profesor, tylko wydał oświadczenie o charakterze ogólnym, które dotyczy właściwie tego, że trzeba funkcjonować rzetelnie i głosić rzetelną wiedzę. Tak też robi profesor. Z informacji zawartych w rejestrze Naczelnej Izby Lekarskiej wynika, że jego specjalizacją jest chirurgia ogólna. Opierają się na wpisie Naczelnej Izby Lekarskiej. Niezależni weryfikatorzy, którzy dbają o to, żeby informacje były rzetelne. No niestety, problem polega na tym, że w tym rejestrze są informacje nierzetelne. O tym weryfikatorzy najwidoczniej zapomnieli. Otóż we wpisie dotyczącym profesora Frydrychowskiego nie ma informacji ani o jego habilitacji, ani o tytule profesora zwyczajnego. A ten został mu nadany decyzją prezydenta. Więc opierają się demagodzy o nierzetelne źródło. Więc na podstawie nierzetelnego źródła tworzą rzekomo rzetelne informacje. No więc warto by było jednak troszkę bardziej dociekać prawdy i tak jak mówię, chociażby skontaktować się z profesorem i zapytać, jak wyglądają jego specjalizacje, na czym się zna, jak wyglądają jego stopnie i tytuły naukowe. Nie zrobiliście tego. Jeżeli tak dążycie do prawdy, chcecie być takimi śledczymi, dobrymi dziennikarzami, to musicie dochodzić do źródeł, a nie opierać się o internet wyłącznie. Ja wiem, że to jest najprostsze, bo siedzi się w internecie, wchodzi się na stronę i wszystko jest. Otóż nie, w internecie nie jest tak, że wszystko jest. W internecie bardzo wielu rzeczy nie ma. Jeżeli nie zdacie sobie z tego sprawy, to będziecie błądzić, będziecie wypisywali właśnie takie bzdury, będziecie w ten sposób tworzyli, generowali zmanipulowane informacje, ale być może o to chodzi. Być może chodzi o to, żeby stworzyć wrażenie, jakoby profesor nie znał się na niczym, jakoby jego pacjenci w setkach i tysiącach nie istnieli, jakoby cukrzycy drugiego typu nie dało się wyleczyć, trzeba ją tylko zaleczać przez lata, właściwie do końca życia, podając leki. Być może o to chodzi. Jeżeli o to chodzi, to faktycznie jesteście na dobrej drodze, natomiast nas to nie zniechęci w żaden sposób. Nawet jeżeli będziecie nam blokować nasz profil na Facebooku, możecie oczywiście to robić. My i tak będziemy pisać nasze książki, będziemy te książki wydawać. Nie będziecie w stanie zatrzymać tego, co już ruszyło.
My bierzemy odpowiedzialność za naszych czytelników, za tych, którzy nam uwierzyli i sprostamy temu wyzwaniu, jakie sobie postawiliśmy, to znaczy wyprowadzać ludzi z bardzo ciężkich, przewlekłych chorób w stronę zdrowia. Tak będzie, niezależnie od tego, co wy jako niezależni, anonimowi weryfikatorzy będziecie czynili. Tak czy inaczej zapraszam do oglądania naszych filmów, bo być może czegoś się dowiecie, czegoś się nauczycie, a kto wie, czy kiedyś nie będzie wam ta wiedza naprawdę potrzebna. Nie życzę wam tego, ale jeżeli okaże się potrzebna, to korzystajcie z niej. Korzystajcie z naszych książek, bo my je piszemy także dla was. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.